A ktoś jeszcze będzie na interkomach albo nie?
Nie, teraz jesteśmy w czterech.
A, a kto jeszcze jest? O, babka, lizaczka ma w ręce.
Pani z lizakiem, pani z lizakiem.
Dzień dobry.
O, druga pani. Tomek, genau do ciebie.
Tak, Sebastian, Sebastian bardzo dzisiaj e, mi e, zaimponował. Założył cichy wydech. Nie będzie mnie straszyć.
Jak tam, Krzysiu, z rana było zimno?
Oj, strasznie, strasznie było zimno. <laughs> A jemu to wstaje.
That, that's what she said.
Jemu to z miejsca wstaje. On kurde gazu doda trochę i to zaraz, ten moto zaraz do góry.
Uroki litra.
A jak ta kobitka z przodu się blisko auta trzyma, nie? To jest straszne.
No właśnie.
No, strasznie.
Damian. Jesteś Damian? Nie ma z nami Damiana.
Halo, halo, Damian. <laughs>